Około godziny 9 zaczyna działać radiostacja w fabryce Kamlera na rogu Okopowej i Dzielnej na Woli. Komenda Główna Armii Krajowej wysyła szereg depesz do Londynu, donosząc o wybuchu powstania i ciężkiej walce. Apeluje o pomoc. Powstańcy całkowicie opanowują Stare Miasto. Zdobywają kluczowy obiekt w tej części miasta, polską wytwórnię papierów wartościowych przy ulicy Sanguszki. W Śródmieściu Północnym powstańcy zdobywają kolejne ważne punkty oporu niemieckiego, m.in. Pocztę Główną przy placu Napoleona i budynek Arbeitsamtu przy placu Małachowskiego. W Śródmieściu Południowym panuje jeszcze chaos pierwszych godzin walki. Powstańcy opanowują budynki elektrowni na Powiślu, a na Czerniakowie budynek Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Na Żoliborzu powstańcom nie udaje się opanować kluczowych pozycji niemieckich. W nocy z 1 na 2 sierpnia komendant obwodu wycofuje oddziały do Puszczy Kampinowskiej. O świcie oddziały 7 rejonu obwodu 7, 8 rejonu 7 Obroża pod dowództwem kapitana Józefa Krzyczkowskiego Szymona, przeprowadzając nieudany atak na lotnisko Bielany. Na Woli nieprzyjaciel stara się zepchnąć powstańców i wtargnąć w głąb miasta od zachodu i od strony Powązek. Powstańcy stawiają skuteczny opór. Żołnierze batalionu Zośka zdobywają dwa czołgi typu Panther. Na Ochocie w nocy z 1 na 2 sierpnia wobec braku możliwości opanowania dzielnicy i nawiązania kontaktu z Wolą i Śródmieściem komendant obwodu podpułkownik Mieczysław Sokołowski Grzymała wyprowadza znaczną część oddziałów do pobliskich lasów. Część z nich stara się nad ranem okupioną dużymi stratami walkę z nieprzyjacielem pod Pęcicami. Oddziały, które nie opuściły dzielnicy, prowadzą działania zabezpieczające. Na Mokotowie w nocy z 1 na 2 sierpnia większość oddziałów 5. obwodu wycofuje się do Lasu Kabackiego. Pozostałe przezwyciężają kryzys pierwszych godzin walki i opanowują południową część dzielnicy. Powstańcy zdobywają m.in. szkołę przy ulicy Woronowicza.
pozyskując sporo broni i amunicji. Na Pradze powstańcy zostają wyparci z gmachu dyrekcji kolei u zbiegu Wileńskiej i Targowej. Krystyna Krahelska, sanitariuszka Danuta, w dywizjonie Jelen, ciężko ranna w godzinie W, umiera w szpitalu polowym. Odchodzi autorka popularnej pieśni Hej chłopcy, bagnet na broń, uwieńczona jako warszawska syrena.